Ja jestem po wyjściu z tego zakładu, czyli Azkabanu. Tam powiedzieli mi, że ze mnie mumię zrobią olanzapiną. Powiedzieli, że COVID właśnie mają dużo takich covidowych, bo COVID jest ogólnie, żeby z ludzi wariatów robić. Ja w ogóle przestałem wierzyć w covida. Normalnie już chodzę bez maseczki, tylko tam gdzie trzeba, nie? Teraz chciałem powiedzieć tak, 10 lat temu brałem fluoksetynę, taki mniej zły środek. On wywołał u mnie zespół dopaminowy, zespół serotoninowy, fibromialgię, torbiel i syndrom niedoboru dopaminy. Później brałem Rispolept, to był szajs 10 lat temu i on wywołał nihilizm, zespół Cotarda, dyskinezę, oligofrenię, otępienie, upośledzenie zdolności niewerbalnego uczenia się i torbiel szyszynki. I brałem i orypiprazol później zamiast Rispoleptu. To on wywołał u mnie pniowy zespół naprzemienny, choroby neurodegeneracyjne, wstrząśnienie mózgu. Teraz brałem olanzapinę i ona wywołała u mnie złośliwy zespół neuroleptyczny, labilność układu autonomicznego, zespół pozapiramidowy, zespół międzymózgowy, zespół amotywacyjny, dysautonomię, krwiak śródmózgowia, polineuropatię, zespół wzgórzowy, nietolerancję histaminy, syndrom niedoboru sympatykomimetycznego związany z receptorami adrenergicznymi i zespół antycholinergiczny przez jej profil receptorowy. No i amisulpryd, ostatni środek. Pogłębiona dystymia, częściowy jatrogenny parkinsonizm, amnezja, zespół bolesnych kilku palców, a jatrogenezja, choroby pląsawiczne. I ogólnie jestem w ciężkim stanie już ze złośliwym zespołem neuroleptycznym i leżę, badam.
Możemy zaczynać pytania?
Tak.
A ty myślisz, że rzecznik coś doda? Pan Marcin czy Mariusz Wiącek?
No można zdać, że sprawę jest badana, że były takie zastosowane procedury, a nie inne, że byłem w stanie poczytalności, jak pryskałem wtedy w związku z procedurami procovidowymi. No, można dać.
No. A ty myślisz, że oni to przykryją tą sprawę, że przegrasz, czy jak to będzie wyglądało?
Sprawę sądową? Myślę, że zostanie jakieś orzeczenie sądowe wydane i tyle.
No właśnie, a co z tym? A co myślisz, że będzie warto tam? Jest nowy rzecznik praw obywatelskich i czy myślisz, że to jakąś on zmieni coś, czy będzie jak dawniej?
No powiedziałem, no przyda się interwencja rzecznika, jeśli to jest możliwe.
Ale Bodnar jednak w sumie był rzecznikiem i miał nas głęboko w poważaniu.
Główne znaczenie mają interesy firm farmaceutycznych.
Dla Bodnara też tak było, tak?
Tak.
Dobra, chciałeś coś jeszcze powiedzieć?
Tak. Bo miałem konsultację z psem, z Mengele ostatnio, żeby mnie wysłał na komisję do spraw orzecznictwa i on chciał mi przepisać środek perazynę, jednak ja nie będę brał perazyny, ponieważ ono wywołuje, może prowadzić do zespołu sztywności odmóżdżeniowej, zespołu pogłębić zespół antycholinergiczny, czy też otępienie spowodować czołowo-skroniowe. Parkinsonizm sprzężony z chromosomem 17, w sensie przyczyny. W związku z tym tak to wygląda.